Mamy wymienioną jedną stację na 9-calową z pełnym otwartym Androidem. Oczywiście ramka, wszystko spasowanie, żeby wyglądało jak fabrycznie. Kamera cofania podłączona. Obraz z góry, linie dynamicznie się kręcą. Wizualizacja czujników parkowania. Jak najbardziej aplikacje, jakie sobie zażyczymy. Chcemy YouTube'a, jest YouTube. Tak. Że możemy sobie na to oglądać. Różnego rodzaju pliki. Przeglądać, odpalać. Skoda. Oczywiście nawigacja. Toyota Mościska. No i mamy. Rozpocznij. Odrzuć. Moment, pach, trasa wyznaczona.